Moje nałogi skończą się terapią. Mam przy sobie osoby, które się martwią. Martwię się o ciebie, widzimy się rzadko. Jestem pomawiany i robią mi na złość. Czuję, że pożera ich jebana zazdrość. Rozmawiają o mnie, bo jestem na bombie. Czasami tworzycie chujowe teorie, chcecie mnie na własność. Jak chcesz coś powiedzieć, pierwsze musisz klasnąć. Mam straszniejsze myśli, boję się zasnąć. Boli mnie świadomość, że kiedyś może mi ciebie zabraknąć. Żyję wyobraźnią przez jebane lata, uczę się, co znaczy lojalność. Chcesz zająć się sobą i czujesz bezradność. Nie biorę do siebie słów, które mną gardzą. Nie podajesz ręki, bo na ciebie patrzą, a ty patrzysz na mnie podniecony, kiedy te suki za siano po chuju mi skaczą. Lubię zabawę, one potem płaczą, biorę cię na dystans.
Ty dziwko.
Nie rób pośmiewiska, w chuju mam twoje zdanie o mnie, dlatego tak tryska.
Tryska, tryska.